Dzień dobry, witamy Was na naszej drugiej motylekcji. Mamy piękny kwiecień, zewsząd tryska nam zieloność, więc myślę, że jak najbardziej zasadne jest pytanie numer dwa. Dlaczego trawa jest zielona? Pytanie to wydaje się dosyć proste, ale spróbujemy na nie odpowiedzieć porządnie, zaczynając od podstaw. Nie tylko dlaczego trawa jest zielona, czy liście dlaczego są zielone, ale dlaczego przedmioty otaczające nas mają różne kolory. Czerwony, biały, brązowy czy właśnie zielony. Jest to związane ze światłem, o którym mówiliśmy na naszej ostatniej motylekcji, ale wejdźmy w szczegóły. Pomoże nam nasz ekspert, doktor Dziadek Sławek.
No jak wiemy, światło białe, takie, które dostajemy ze słońca albo z, z żarówki. I takie światło składa się z wielu barw. Mamy je tutaj zebrane w tak zwanym kręgu barw. Mamy barwy podstawowe, jest czerwona, zielona, niebieska. Trzy barwy podstawowe. Już one złożone razem dają światło białe. Pomiędzy tymi barwami są takie barwy pośrednie, trzy. Seledynowa naprzeciw czerwonej, fioletowa naprzeciwko zielonej i żółta naprzeciwko niebieskiej. Złożenie dwóch barw dopełniających, tych właśnie leżących naprzeciwko siebie, też daje, no może nie światło białe, może takie szare, ale w każdym razie kolor znika całkowicie. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak światło białe powstaje z barw podstawowych, czyli czerwonej, zielonej, niebieskiej, no to możemy to podglądnąć na ekranie komputera albo smartfonu, albo telewizora. Trzeba wyświetlić sobie biały ekran, no przynajmniej jakiś obrazek, gdzie są białe fragmenty. Na przykład wklepać sobie w wyszukiwarkę Antarktyda. No i wyświetlić zdjęcia, tam jeszcze ciągle jest biało, jeszcze. No więc mamy jakieś białe miejsce na ekranie i chcemy zobaczyć, co tam tak naprawdę się świeci. Mogłoby się wydawać, że tam będą jakieś białe diody świeciły. Nic podobnego. Te diody, które tam się świecą, są malutkie, więc żeby je zobaczyć, musimy powiększyć w jakiś sposób to, co tam jest na ekranie. No i do tego najlepiej nadaje się mikroskop. Nie macie mikroskopu? Nic nie szkodzi. Teraz zrobimy mikroskop działający dokładnie tak jak prawdziwy.
Trzeba się zaopatrzyć w troszkę wody i, i poszukać szkła powiększającego, takiego zwykłego, takiej lupy do oglądania znaczków. Więc maczymy, ma, maczamy palec w wodzie i pryskamy na ekran. Im mniejsze kropelki, tym lepiej. Trzeba znaleźć jakąś malutką kropelkę, która osiadła akurat na białym miejscu na ekranie. Następnie bierzemy lupę, no i przez lupę oglądamy tą kropelkę, co tam widać. No i zobaczymy bardzo silnie powiększoną powierzchnię ekranu pod kropelką. I nie będzie tam białych, białych punktów, będzie czarne tło. I na tym czarnym tle są gęsto upakowane, świecące punkty czerwony, zielony i niebieski. A wszystko razem daje wrażenie bieli.
Dobrze, spróbujmy w takim razie zrobić doświadczenie dziadka Sławka. Powiem Wam, że różne rzeczy mikroskopowałam, ale ekranu telefonu jeszcze nie. Gdy będziecie robić to doświadczenie z mikroskopem właśnie, to uważajcie, żeby sobie nie uszkodzić ekranu smartfona. Spójrzcie, to jest biała y, powierzchnia ekranu, powiększona czterdziestokrotnie. Zobaczcie, sto razy. Wygląda to świetnie. Dziadek Sławek miał rację. Nasza obserwacja pokazała nam, że światło y, ekranu komputera składa się z trzech podstawowych y, pikseli z koloru niebieskiego, zielonego, czerwonego. Natomiast światło słoneczne to właściwie cała tęcza barw. I ono, dochodząc do naszego liścia, jest przez ten liść pochłaniane. I dochodzą tutaj długości fali odpowiedzialne za kolor niebieski i odpowiedzialne za kolor czerwony, a także zielony. Słuchajcie, liść pobiera część tego światła, porcję. Ta, która odpowiedzialna jest za kolor niebieski i czerwony. Natomiast ta część jest mu niepotrzebna. Ona dociera na, do naszych oczu jako kolor zielony. Ale po co liściowi fala świetlna? Co on z nią robi? Do czego wykorzystuje ten fragment? Zajrzyjmy do wnętrza liścia. Kiedy powiększymy tkankę roślinną, to zobaczymy, że zbudowana jest ona z komórek, które są w zasadzie przezroczyste, ale w tych komórkach jest mnóstwo takich zielonych, okrągłych tworów. To są ciałka zieleni, czyli chloroplasty. To one nadają roślinom, liściom i łodygom barwę zieloną.
Wykonajcie sobie taki preparat, jeśli tylko macie mikroskop, serdecznie Was do tego zachęcam, bo zupełnie inny jest odbiór zobaczyć taką komórkę z preparatu samodzielnie wykonanego, a inny zobaczyć jej rysunek w książce. Chciałam Wam tylko zwrócić uwagę na to, że preparat musi być bardzo cienki. Albo użyjcie rośliny, która ma cieniuteńkie liście, może nawet mchu, lub utnijcie, może z pomocą rodziców, bardzo cienki plasterek liścia. Dlaczego te chloroplasty są tak ważne? Bo zachodzi w nich produkcja pożywienia. Ten proces nazywamy fotosyntezą. Widzieliśmy już chloroplasty, które są fabryką pożywienia dla roślin. Z czego roślina sobie to pożywienie robi? Pobiera z powietrza dwutlenek węgla. Oprócz tego pobiera wodę z gleby, z deszczu i z tego, z dwutlenku węgla i wody, wytwarza sobie cukier. Produktem dodatkowym powstałym w tej reakcji, w tej, przy tej produkcji jest tlen, który jest uwalniany do atmosfery, który my możemy oddychać. Tu sobie uzgodnimy tą reakcję. Ciach, ciach i ciach. Słuchajcie, glukoza. To jest podstawowa cegiełka pożywienia dla roślin, ale też dla nas, dla wszystkich organizmów, które żywią się roślinami i dla tych, które żywią się zwierzętami, bo zwierzę, które zjadają, też wcześniej musiało zjeść roślinę. Więc słuchajcie, ta reakcja chemiczna opisuje jeden z najważniejszych procesów na kuli ziemskiej i ona jest możliwa. Ona jest możliwa tylko wtedy, jeżeli słońce spadnie na roślinę. Tam, gdzie nie ma światła, fotosynteza nie może zachodzić. Właśnie dzięki światłu, a właściwie jego części, uruchamiana jest fabryka produkcji glukozy. To energia pochodząca ze słońca odrywa atomy wodoru od wody i przyłącza je później i tworzy cząsteczkę glukozy. Dlaczego trawa jest zielona? Trawa i inne rośliny są zielone, dlatego, bo wykorzystują część światła słonecznego do produkcji swojego pożywienia, a część tego światła zostaje odbita i właśnie ta odbita część trafia do naszych oczu i widzimy to jako kolor zielony, piękny zielony kolor. Zobaczcie, jak niesamowitą fabryką jest liść. Jest to fabryka wydajna, cicha, pachnąca i zupełnie ekologiczna. Powstają w procesie fotosyntezy tylko dwa produkty uboczne. Jeden z nich, moi drodzy, to tlen, którym oddychamy, a drugi to kolor zielony, którym możemy się napawać.